Po to, abyśmy mogli jak najbardziej wykorzystać potencjał aparatu oraz nasze pomysły, inżynierowie zaprojektowali w naszych aparatach różne tryby pracy. Mamy tryb P, mamy tryb A, mamy tryb S, mamy tryb M. Oczywiście w niektórych aparatach są one oznaczone nieco innymi literkami, ponieważ mamy P, A V, T V i M, prawda? Więc to są różnego rodzaju elementy, które mogą wspomagać nas w realizacji naszych pomysłów. Tryb P jest tryb, trybem w zasadzie półautomatycznym, który będzie decydował o tym, jak aparat sam z siebie ustawi czas i jej przysłonę względem na przykład wybranego przez nas I S O, przy czym ten parametr, czyli I S O, możemy też pozostawić automatyce aparatu do wyboru, jeżeli oczywiście chcemy w ten sposób fotografować. Aczkolwiek od razu zaznaczam, że wszystko, co będzie dane we władanie aparatowi w owym trybie automatycznym, będzie dawało automatyczne rezultaty, czyli nie zawsze zgodne z naszymi intencjami. Drugim trybem, którym bardzo często ja się posługuję, jest to tryb fotografowania preselekcja przysłony. Jest to tryb oznaczony literką A albo A V. Wówczas naszym zadaniem jest przede wszystkim sterowanie przysłoną, a inne parametry w sposób mniej czy bardziej automatyczny dobierze aparat. Przede wszystkim dobierze czas ekspozycji względem wybranego przez nas I S O, ale oczywiście jeżeli znowu tutaj pozostawimy I S O jako automatyczne, to i ten parametr będzie przez aparat automatycznie kształtowany. Trzecim trybem jest tryb preselekcji czasu. W tym wypadku my sterujemy czasem, wybieramy taki czas, który jest najbardziej nam odpowiedni, a aparat w sposób dokładnie automatyczny do owego wybranego przez nas czasu będzie próbował dobrać odpowiednią przysłonę. I rzecz jasna my też możemy sterować I S O, czyli czułością, w zależności od naszych potrzeb dotyczących jasności zdjęcia. I wreszcie mamy ten tryb trzeciej ekspozycji, czyli manualny. W tym wypadku światłomierz też nieustannie pracuje w tle, przy czym parametry takie jak czas ekspozycji oraz przysłonę ustawiamy sami w zależności od naszych potrzeb.